Vlogmas, dzień siedemnasty. Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Julka i witam się z wami w siedemnastym dniu Vlogmasa. Ja jeszcze siedzę pod kołdrą, jeszcze nie wyszłam z łóżka, a jest już ósma trzydzieści, więc muszę, wiecie, wreszcie się ruszyć. E, mam lekcję na później, więc jakby to problem nie jest, ale chcę się przebrać, chcę zjeść śniadanie, bo wczoraj miał być taki, wiecie, produktywny dzień, ale coś nie wyszło. E, w ogóle tak się rozgadałam na koniec, że potem jak wsadziłam wszystko do programu do montowania, to wyszło mi godzina trzydzieści. Więc obecnie będę musiała się tym zająć, bo to jednak jest strasznie dużo wszystkiego. Słuchajcie, ubrałam się i zaraz będziemy iść robić sobie śniadanie, ale nie wiem, czy słyszycie, że dalej buczą. No ja wiem, że ostatnio tego słychać nie było, bo jak sprawdzałam na nagraniu, to tego na szczęście słychać nie było, ale to jest taki dźwięk, od którego boli mnie głowa i jest mi strasznie przykro, że to tak mocno tutaj słychać, ale przynajmniej jestem szczęśliwa, że wy tego nie słyszycie. Wiedziałam, że pokażę wam mój outfit, bo ostatnio cały czas się mnie pytacie o właśnie ten strój. A więc to są takie zwykłe czarne leginsy, nie mam pojęcia skąd, i taka szara bluza z niebieskim napisem z H M u. Ona ogólnie jest w rozmiarze M, więc jest taka dosyć duża i dosyć taka, widzicie, oversize, ale można ją też sobie tak podwinąć, powiedzmy, podwinąć ten ściągacz i jest taka i bardzo ją lubię. I Słuchajcie, mam angielski i dzisiaj na angielskim mieliśmy robić pierniki, ale dlatego, że ja już robiłam pierniki i później wiem, że przed świętami znowu będziemy robili kolejną turę, no to nie ma sensu, żebym ja, wiecie, robiła jeszcze raz pierniki. Stwierdziłam, że nie zrobię pierników, tylko właśnie Natalka mi wysłała taki przepis na takie babeczki czekoladowe, a więc spróbuję je zrobić. Już wiecie, nastawiłam piekarnik, wszystko, także będę się zaraz do tego zabierać. Um, trochę to wyszło tak na spontanie, też nie działa mi kamerka w laptopie, nie mam pojęcia dlaczego. Później gdzieś tam pogrzebię sobie w tym laptopie i zobaczę dlaczego, ale muszę przynieść tu laptopa, bo <laughs> jednak mimo wszystko każdy jest na kamerce i sobie rozmawiamy. No ale jako, że wiecie, ja nie miałam y, gorzkiej czekolady, to zrobię z kinderkami rozpuszczonymi, ale wiem, że nie musi być gorzka czekolada, bo na przykład Natalka robi z nutellą, także zobaczymy, mam nadzieję, że będzie to zjadliwe chociaż.
No i siedemnastka, smyczek i do ciąkania. Chcę?
Tak? Smacznego.
I słuchajcie, właśnie miałam teraz polski i już upiekłam e, w końcu nie pierniczki, a babeczki. Nie wiem, czy wam to mówiłam. Zaraz wam pokażę, jak to wszystko wyszło, ale tylko przyszłam wam tutaj powiedzieć, że e, jestem po jednym polskim, teraz mam taką dwudziestominutową przerwę, więc otworzymy sobie kalendarze adwentowe, pokażę wam te pierniczki. Co ja gadam? Pokażę wam te ciasteczka, przetestujemy sobie herbatę z tymi babeczkami. No, chodźcie, teraz wam mogę to w sumie zrobić. Na razie były w piekarniku, także je wyjmuję na blat. A to, co słuchajcie, tutaj powyciekało niestety, to to jest, wiecie, ta biała część od kinderków. Dlatego może weźmiemy sobie jedną babeczkę i przetestujemy. Mam nadzieję, że są wystarczająco upieczone. Naprawdę są przepyszne. Jest wpół do drugiej, a ja dalej nie mam zmontowanego filmu, więc trochę się stresuję, ale po prostu strasznie dużo miałam materiału wczoraj. No ale okej, lecimy z kalendarzami. Jako pierwszy dzisiaj mamy Irving, który powinna otwierać Hania, ale jej tu nie ma, bo ma lekcję. Więc ja tylko, wiecie, tak wam pokażę, a potem ona sobie to wyjmie. Wow, pierwszy raz coś takiego widzę. Herbata biała, melonowa ze śliwką. To będzie albo pyszne, albo niedobre. Dzisiaj mamy siedemnastkę również w Milce. O, i proszę, dzisiaj mamy taką chatkę, domek. No nie wiem dokładnie, co to jest. No i mój ulubieniec Max and More. Dzisiaj siedemnastka jest malutka. Nie wiem, dzisiaj coś takiego miękkiego. Myślałam już, że dostaliśmy tylko papier i byłam jak... Dzisiaj mamy taką maluteńką paletkę cieni. Ona może się sprawdzić na wyjazdy i to są takie klasyczki, więc myślę, że bardzo fajnie. Słuchajcie, mam kolejny polski i powiem wam, że jestem tak zmęczona, nawet nie mam pojęcia czym. W sensie, no dosyć dużo rzeczy dzisiaj robiłam i tak jak zawsze miałam, nie wiem, jakieś chociażby pół godziny przerwy, tak dzisiaj tego nie było. No ale jak to skończę, to muszę nakarmić psa, pójść z nim na spacer, sama zjeść obiad. I słuchajcie, później będę miała dosłownie chwilę, żeby skończyć montować vloga. A jak skończę montować vloga, to potem sami zobaczycie, co się będzie działo. A słuchajcie, skończyłam. Idę teraz zjeść, jednak nie po psa, najpierw, najpierw zjeść, bo no głodna jestem. Ale przed tym chciałam wam pokazać, jak wyglądają moje babeczki. Tu mam jakąś skarpetę, gwiazdkę, bałwanka, choinkę, to jest Mikołaj chyba, to jakiś dzwon, no i tutaj to, co zostało już tak dwie czy trzy takie poszły. Słuchajcie, dzisiaj trochę mniej do was gadałam, więc stwierdziłam, że nie ma co, siadam jeszcze i tak na szybko zrobię wam pytanie dnia. Jednym z najczęściej zadawanych pytań jest to, czy jestem tolerancyjna. I nie, tytuł to nie jest clickbait. Ja tolerancyjna nie jestem. Nie toleruję agresji, nie toleruję mowy nienawiści, nie toleruję homofobii, nie toleruję rasizmu.
Nie toleruję zabierania praw komukolwiek. Nie toleruję hejtu, nie toleruję znęcania się nad kimś, agresji, przemocy i wielu, wielu innych rzeczy. Ale najczęściej to stwierdzenie opiera się na tym, czy tolerujesz L G B T, tak? Bo przecież to jest teraz taki temat na czasie i można sobie wybierać, czy tolerujesz ludzi, czy ich nie tolerujesz. Bo ja nie chcę teraz hejtować każdego, kto mówi, że jest tolerancyjny, bo jakby ja wiem, y, że to jest w dobrej wierze, ale po prostu mnie bardzo to słowo zniechęca. To nie jest tak, że ja kogoś toleruję i a niech sobie żyje, ale mnie to nie obchodzi. Tolerować to ja mogę laktozę, ale według mnie nie drugiego człowieka, który jest niczemu winien. Bo i tak ja do tej pory też mówiłam, że ja jestem tolerancyjna, jak ktoś się mnie o to zapytał, ale właśnie Weronika jakoś w którymś ze swoich vlogmasów powiedziała o tym swoim poglądzie i serio nie sądziłam, że kiedykolwiek jakiś youtuber mnie przekona do tego, że tak faktycznie jestem nietolerancyjna. Ja ich nie toleruję. Ja ich szanuję, bo ja sama mam znajomych w tej społeczności, w tym kręgu. Są bardzo fajni ludzie, to nie są y, niczemu winni ludzie, to są normalne osoby, kochane, często bardzo przyjacielskie. W ogóle bardzo często oni są nawet milsi niż niektórzy hetero, więc y, nie wiem, po co jest ta cała nagonka. Ale jeżeli chodzi o moją tą nietolerancję do L G B T, to ich po prostu szanuję. Kocham i uważam, że każdy z nich ma prawo do wyrażenia swoich poglądów, bo niech każdy sobie kocha kogo chce. Dla mnie oni mają prawo do tego, żeby wyrażać swoje poglądy, tak jak każdy z nas, bo w obecnych czasach zrobić coming out jest bardzo ciężko, więc naprawdę wręcz podziwiam ich za to wszystko. Jakby dla mnie to jest niepodważalny temat i dla mnie tutaj nie ma ale i uważam, że każdy powinien mieć takie podejście. Ale jeżeli już chcecie mnie zhejtować, to lepiej dopytajcie się, o co mi chodziło, jeżeli nie zrozumieliście, a nie hejtujcie. No i tym akcentem myślę, że możemy zakończyć ten film. Mam nadzieję, że Wam się taki krótszy vlogmas podobał. Jeżeli tak było, no to pamiętajcie, aby subskrybować mój kanał, wpadajcie na mojego Instagrama. Zostawiam Wam buziaki i do zobaczenia w jutrzejszym vlogmasie, który będzie chyba najlepszym ze wszystkich. Pa!